Aktualnie dzięki postępowi medycyny, rozwojowi nowych metod diagnostycznych, tak naprawdę mamy coraz mniejszy problem z rozpoznaniem, czy też z właściwym okresem rozpoznania wad serca. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie złożone wady serca, niemal wszystkie aktualnie, dzięki rozwojowi kardiologii płodowej są stawiane już na etapie życia płodowego przez bardzo doświadczonych kardiologów płodowych. W związku z tym rodzi to sytuację taką, że pacjent ma rozpoznaną wadę w życiu płodowym i na tym etapie już ustala się dalsze postępowanie z pacjentem. Jeżeli jest to wada będąca stanem zagrożenia życia, to noworodkarze mają już przekazane, że tuż po urodzeniu należy włączyć tak zwany prostaglandynę. To jest lek, który utrzymuje drożność struktury płodowej i dzięki temu ten pacjent jest bezpieczny przez kolejne dni, godziny i rodzi to bezpieczną sytuację na ustalenie już dalszego postępowania. W związku z czym problemem z rozpoznaniem złożonych bardzo wad serca aktualnie prawie nie ma. Natomiast te prostsze wady serca mogą stanowić problem, szczególnie w okresie tuż po urodzeniu, gdyż często one nie dają żadnej objawowości z powodu zupełnie innych warunków hemodynamicznych. Po urodzeniu dopiero w kilka dni, tygodni następuje adaptacja do życia pozapłodowego i wówczas ujawniają się, czy też objawiają się hemodynamicznie niektóre z wad serca. I wówczas najłatwiejszym sposobem do rozpoznania jest po prostu osłuchiwanie pacjenta. I w czasie bilansów czy też kontroli poradni pediatrycznej lekarz powinien te nieprawidłowości wysłuchać i wówczas kontaktować się z oddziałem kardiologicznym. Czasami może dojść do sytuacji, że niestety nie możemy wysłuchać jakiegoś szmeru czy też nieprawidłowego tonu, czyli pacjent albo się nieco słabiej rozwija, albo ma bardzo częste infekcje dróg oddechowych, albo szybko się męczy, nieadekwatnie szybko w stosunku do swoich rówieśników i wówczas taka sytuacja również powinna sprowokować nas do skierowania takiego pacjenta do dalszej diagnostyki kardiologicznej.